What the foul?
Seksowna modelka ma zamiar zostać sędzią w Serie A. Ta całkiem atrakcyjna kobieta to włoska modelka Claudia Romani. Jeśli wszystko pójdzie po jej myśli, wkrótce fani piłki nożnej będą mieli okazję widywać ją co weekend. Tak, zgadza się. Ta gorąca trzydziestodwuletnia była modelka zmienia ścieżkę kariery i zamierza zostać sędzią piłkarskim. Zdała już nawet ostatnie niezbędne egzaminy. Ten włoski pierożek powiedział, że perspektywa biegania pomiędzy piłkarzami i oglądania jak strzelają na lewo i prawo jest po prostu zbyt pociągająca i nie pozostaje jej nic innego jak realizować swoje marzenia. My w TomoNews nie możemy się już doczekać, żeby zobaczyć ją w stroju sędziny, bo jak widzicie nieźle wygląda ubrana na czarno. Chociaż ten strój byłby chyba najodpowiedniejszy. Cokolwiek by nie ubrała, kara od takiego sędziego nie będzie niczym strasznym. Dla niektórych może być wręcz przyjemna.